Piekielny kucharz nie powinien bać się żadnych wyzwań, śluzu, łusek i wnętrzności.
Waszym zadaniem dzisiaj będzie wyskrobanie i wypatroszenie ryb.
Bardzo się cieszymy. Chyba ty.
Kolejny śmierdzący temat.
Ta, która pierwsza skończy z seriolą, naprawdę dostanie nagrodę i będzie naprawdę duża ulga.
Panowie w błogiej niewiedzy wracają do willi, a tu...
Przedstawiam wam wybitny kucharz Nestor Grojewski. Nestor jest szychą i to bardziej nawet we Włoszech niż w Polsce. Był 9 miesięcy prywatnym kucharzem na przykład takiego reżysera Scorsese. Nie wiem, czy kojarzycie. Wow. Jesteśmy na tym poziomie.
Aż ciary mam. Ja też. <laughs> To jest w ogóle sztos.
Nestor słynie z tego, że robi cuda z surowych ryb. Idźcie się przebrać, zróbcie się ładnie tak jak ja. I siadamy do stołu.
Ma być ekskluzywnie i mamy się wychillować.
Panie tymczasem mają ekskluzywnie wychillować ryby.
Uważaj, żeby to nie weszło do mięsa, bo to jest żółć.
Żebyś w środku nie uszkodziła narządów wewnętrznych, bo wszystko się wyleje w środku w rybie.
Wiesz, jak smakuje żółć?
Tak, jest bardzo gorzka.
Zmarnowałaś rybę. Ja to mówiłem. Nie słuchałaś.
To nie jest tak, że nie słucham, po prostu mam podzielną uwagę.
Aż tyle do wywalenia osji, nie mogę na to patrzeć.
Nasza niechlujność jest bardzo kosztowna.
Wy sobie nie przekazujecie wiedzy, tylko konkurujecie i to jest problem. Ania?
Szef mówi coś do nas, a laski jakby w ogóle się wyłączyły.
To może ja pójdę sobie na zaplecze pogadać z Bartkiem, bo jakby jak mówię, to macie to... Ania?
Tak, szefie?
Masz coś w uszach? Zatyczki?
Nie, nie mam.
To robicie same. Podziękujcie koleżance. Na razie.
No co ja zrobiłam? Że nie słuchałaś, jak szef mówił, no.
Na kuchni jest bardzo ważna hierarchia. Ale ja jednak proponuję, żeby pytanie, która poszła do szefów, ładnie przeprosiła i żeby powrócili.
Ja przeproszę.
Ja, bo ja
przeproszę i to bardzo.
No to raz, dwa.
Ale weź zmień ton, dobra? Marta.
Zmień to. Jakim tonem?
Przepraszam za niesłuchanie uwag, za błędy, które tam popełniałyśmy, za brak komunikacji, ale bardzo was potrzebujemy.
Ja jestem obserwatorem, obserwuję, to nic nie da. Wy przepraszacie non-stop siebie i tak dalej. To jest brak szacunku. Nie tylko do mnie, tylko też do siebie nie macie szacunku. I to są rzucone słowa na wiatr. Ja to tak traktuję.
Szef miał prawo strzelić focha.
Panowie natomiast pławią się w luksusie. Na początek ostrygi.
Bardzo lubię owoce morza.
To jest eksplozja smaku i to jest pełnia oceanu w jednym po prostu. To jest coś niesamowitego.
Niebo w gębie. To jest właśnie smak ostrygi.
Jajo jest chyba innego zdania.
I chlust w szefa.
Na mnie musiałeś to zrobić.
Szef ma dystans do siebie, także wszystko skończyło się tylko śmiechem.
I to by było na tyle miłości jaja do owoców morza. Suszefowie natomiast wracają do kuchni rozstrzygnąć konkurs na najszybciej oczyszczoną rybę.
Dziewczyny, któraś jest już gotowa?
Raz, dwa, trzy. Wygrałam ja.
Będziesz obserwowała pracę swoich koleżanek i segregowała
Ryż, pieprz i czarny sezam.
ryż, pieprz I czarnuszkę.
Szefie Bartku.
Cześć, Kopciuszku.
Dzień dobry, szef.
Jestem twoim księciem dzisiaj.
Moja suknia nie gotowa, karocy jeszcze nie ma, a książę już u mego boku.
Panowie, przechodzę do langustynek na surowo.
Ja już się przygotuję do tego.
Langustynka w porównaniu do ostrygi nie będzie tak słona.
Surowa langustynka jest niczym aksamitne masło, pełna smaku i konsystencji.
Następna była ośmiornica. Bardzo dobra.
Głowa ma inną teksturę niż macki. Dałem tylko olio extra vergine i grubą sól.
Brzmi, jakby każdy mógłby to zrobić, ale raczej nie.
Każda z pań może natomiast wyfiletować niejedną sardynkę.
Pracować z wami w teamie to jest tak, że jeden a reszta stoi. No dawaj.
Drużyna przegranych integruje się z sardynkami, a zwycięzcy już sobie wyobrażają, jak to będzie, gdy sięgną największych gwiazd.
Co Leonardo DiCaprio je?
On miał swojego osobistego kucharza, do którego przychodził codziennie, a my byliśmy w tej samej kuchni. Ten pan nie gotował kuchni włoskiej, a ty jesteś w Rzymie, ty jesteś w stolicy Włoch. I przecież takie produkty mamy tam na tej ziemi, a ty mu serwujesz takie...
Amerykańskie.
Bardzo wręcz powiem. I podjadał moje dania. Ale mi było głupio, że miał swojego osobistego, podjadał u mnie.
Kolacja z dwoma takimi wspaniałymi szefami kuchni to istna bajka.
Dziękuję ci, kochany. Naprawdę z tobą to jest sama przyjemność być, jak zawsze.
Ja wam bardzo dziękuję. Wielkie brawa. Ja wam dziękuję. Dziękuję bardzo. Grazie a tutti. Grazie.
Grazie. Grazie mille.
Grazie mille.
Bravissimo. Bravo. Ciao, ciao.
Dziękujemy, szef. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobranoc. Dziękujemy.
Dobranoc.
Dzięki.
No, zarąbiste to było. Bardzo dobre. Bardzo, bardzo.
Nie wiem, czy każdy będzie miał okazję zjeść u szefa, który gotował dla Martina Scorsese. Ja tę przyjemność miałem i życzę wam, byście też ją mieli.
Paniom natomiast chyba należy życzyć więcej pokory, bo przez niesłuchanie rad suszefów zmarnowały mnóstwo ryby.
2,5 tysiąca złotych jest w plecy.
Muszę przyznać, że są to kwoty, które robią wrażenie.
Jak nie zaczniecie się uczyć od nas, to będziecie zawsze marnowały.
Myślę, że następnym razem podejdziemy do tego bardziej poważnie i po prostu lepiej wykonamy swoją pracę.
Ale pachnie.
Dziewczyny, idziemy do was!
Tak na osłodę.
Pomyśleliśmy o was. Naprawdę? Co?
Cudownie.
To nadziewał jajo miłością.
A kto dla was gotował?
Prywatny kucharz Martina Scorsese.
Nie!
Tak.
Nie!
Tak.
Nie, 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 nie! Jezu, ale wam zazdroszczę zaraz!
Ej, nie ma opcji, żebyśmy przegrały kolejny challenge. Nie.